Dlaczego niektóre problemy trwają nawet po latach modlitwy, postu i autoanalizy? Dlaczego pewne wzorce bólu i sabotażu wydają się niezniszczalne, jakby zakorzenione poza wolą, poza rozumem? Większość ludzi szuka odpowiedzi w duchowości, w psychoterapii, w rozwoju osobistym. I choć te ścieżki są ważne, istnieje jedno miejsce, które niemal zawsze zostaje pominięte, jakby było zbyt oczywiste, zbyt codzienne, by mogło mieć jakiekolwiek znaczenie. Tym miejscem jest twój pępek. W wielu starożytnych tradycjach uważano, że pępek to nie tylko biologiczna pozostałość powięzi z matką, ale też duchowy węzeł, punkt energetyczny, przez który dusza łączy się z przodkami, z linią rodu, z niewidzialnym światem. Carl Jung powiedział kiedyś, że to, co nieuświadomione, kieruje twoim życiem, a ty nazywasz to przeznaczeniem. Ale co jeśli część tej nieświadomości jest zakodowana właśnie w ciele? Co jeśli twój pępek to zapomniana brama, przez którą działają przekleństwa, traumy rodowe i duchowe powiązania? Zanim odrzucisz tę możliwość, zatrzymaj się, oddychaj i słuchaj. Współczesna medycyna traktuje pępek jako zwykłą bliznę, pozostałość po pępowinie. Ale dla wielu kultur pierwotnych to miejsce było czymś o wiele więcej. Duchowym centrum, przez które przepływa energia życia i pamięć pokoleń. W starożytnych Indiach punkt ten nazywano Nabhi i był uważany za centrum siły życiowej, trzeciego czakramu, zwanego Manipura. W tradycji chińskiej odpowiadał Dantian, rezerwuarowi energii, który należało chronić i wzmacniać. Nawet w kulturach afrykańskich i rdzennych amerykańskich pępek był czczony jako węzeł losu, miejsce, przez które można nawiązać kontakt z duchami przodków. Dziś zapomnieliśmy o tym znaczeniu. Przestaliśmy traktować ciało jako święte naczynie, a zaczęliśmy je widzieć jak maszynę. Ale duch nie zapomina. Trauma, przekleństwa, nierozwiązane historie rodu, wszystko to może być zapisane w ciele, szczególnie w obszarach, które kiedyś były traktowane jak bramy. Pępek jako pierwsze miejsce połączenia z życiem staje się też miejscem, przez które mogą działać siły zewnętrzne, zarówno te światłe, jak i te ciemne. Jeśli zostaje zapomniany, staje się otwartą bramą, a otwarte bramy przyciągają to, co nie proszą. Czy kiedykolwiek chroniłeś swoje centrum? Twoje ciało nie jest tylko biologiczną formą, jest mapą, jest terenem, jest starożytnym polem bitwy, na którym toczy się wojna. Cicha, niewidzialna, ale nieustanna. Każda część ciała niesie w sobie symbolikę i historię. Ramiona dźwigają odpowiedzialność, gardło tłumi niewypowiedziane prawdy, serce nosi miłości i żale. A pępek? Pępek to centrum, nie tylko fizyczne, ale i energetyczne, jak skrzyżowanie dróg między światem duchowym a ziemskim.
W wielu duchowych tradycjach ciało było traktowane jak świątynia, nie w przenośni, ale dosłownie miejsce święte, którego przestrzenie należało znać, oczyszczać i chronić. Kiedy zapominamy o tej świętości, ciało staje się otwartym terytorium, a otwarte terytorium przyciąga okupantów. Sabotujące myśli, emocjonalne zawirowania, niekończące się blokady w życiu często są skutkiem duchowego wtargnięcia w obszary, które miały być chronione. Tylko że nie były. Pępek jako punkt dostępu może stać się furtką, nie tylko do duchowego rozwoju, ale też do ataku. Duchowe pasożyty, intencje innych ludzi, nienazwane traumy, wszystko to może osiadać w ciele i sabotować nas od środka, jeśli nie umiemy odczytać znaków. Zadaj sobie pytanie, kto lub co zamieszkuje twoje ciało, kiedy ty milczysz? Nie wszystko, co nosimy, należy do nas. Niektóre lęki, przekonania, ograniczenia przyszły do nas z zewnątrz, jeszcze zanim nauczyliśmy się mówić. Są dziedzictwem, niewypowiedzianym, ukrytym, głęboko zapisanym w naszej krwi i ciele. Carl Jung mówił o nieświadomości zbiorowej, ale także o nieświadomości rodzinnej, polu energii i pamięci, które dziedziczymy po naszych przodkach. I choć nie pamiętamy tych historii, one pamiętają nas. Pępek jako pierwszy punkt połączenia z życiem to również punkt przekazu. To właśnie przez niego, dosłownie, płynęło do nas wszystko. Krew, tlen, emocje matki, jej lęki, nadzieje, jej ból. Ale także coś więcej, echo przodków. Nierozwiązane dramaty, sekrety, przekleństwa. Wszystko, co nie zostało uświadomione, mogło przenieść się dalej, do ciebie. Możesz więc nie rozumieć, dlaczego sabotujesz swoje relacje. Dlaczego wciąż wracasz do punktu wyjścia? Dlaczego sukces przychodzi, a potem znika? To może nie być twoje, ale działa przez ciebie. Dopóki nie zidentyfikujesz, co jest dziedzictwem, a co twoim wyborem, będziesz powtarzać życie, którego nigdy nie chciałeś. A pępek jako duchowy transmiter pozostaje aktywnym punktem dostępu do tej przeszłości. Zastanów się, co w tobie nie należy do ciebie. Niektóre obecności nie krzyczą, nie rzucają się w oczy, nie niszczą w sposób spektakularny. One po prostu patrzą i czekają. W wielu tradycjach duchowych mówi się o tak zwanych duchach obserwujących, istotach, które nie ingerują bezpośrednio, ale pozostają obecne, monitorując twoje życie, twoje wybory, twoje chwile słabości. Ich siła nie polega na ataku, ale na subtelnym wpływie. Ich obecność często objawia się jako lęk bez powodu, uczucie bycia obserwowanym, utrata energii bez wyjaśnienia. Czym one są? Czasem to byty związane z rodem, dusze, które nie odeszły, bo niosą niewypowiedziane cierpienie. Innym razem to energie przyciągnięte przez rytuały, relacje lub nawet miejsca, w których przebywałeś. Ich celem może być utrzymanie cię w określonym wzorcu, kontroli, stagnacji.
Pępek, jako zapomniana brama, może być jednym z punktów, przez które taka obserwacja się dokonuje. Jeśli to miejsce jest duchowo otwarte, staje się jak okno bez firany, zaproszenie dla tego, co nie powinno być obecne. Dlatego czasem nie wystarczy się modlić. Trzeba również zamknąć dostęp, odciąć połączenie, nazwać to, co bezgłośnie patrzy, bo nie każde milczenie jest pokojem. Czasem jest to cisza drapieżnika. Modlitwa ma moc, ale nawet najszczersza modlitwa może być nieskuteczna, jeśli drzwi duchowe pozostają otwarte. To nie kwestia braku wiary, lecz strategii. Wyobraź sobie człowieka, który codziennie sprząta dom, lecz zostawia okno otwarte podczas burzy. Ile razy musi jeszcze sprzątać, zanim zrozumie, że problemem nie jest brud, lecz otwarte przejście. Wielu ludzi modli się, pości, szuka Boga z pasją, lecz ich życie nadal jest pełne blokad, strat, powtarzających się nieszczęść. Dlaczego? Bo pewne portale, jak pępek, jak nierozwiązane traumy, jak nieświadome zgody rodowe, pozostają aktywne i przez nie nadal wpływają siły, które sabotują postęp. To, czego nie zamkniesz świadomie, może pozostać otwarte automatycznie. Duchowe prawo działa jak prawo fizyki, nie zna litości, zna przyczynę i skutek. Carl Jung napisał: nie stajesz się oświecony przez wyobrażanie sobie świetlistych postaci, ale przez uświadomienie sobie ciemności. Tak samo jest w duchowości. Modlitwa jest światłem, ale świadomość to zamknięcie drzwi. Twoja wiara nie jest słaba, ale może wymagać mapy. I tej mapy nie znajdziesz tylko w niebie. Ona jest w twoim ciele. Są więzy, które nie brzęczą metalem, ale duszą. Nie zostawiają śladów na skórze, ale odciskają się w decyzjach, w relacjach, w powtarzających się stratach. To niewidzialne łańcuchy, duchowe więzi, które działają z ukrycia, ale skutecznie trzymają cię w miejscu. Jak je rozpoznać? Może to ten związek, z którego nie potrafisz odejść, mimo że wiesz, że cię niszczy. Albo ten projekt, który zawsze zaczynasz z entuzjazmem, ale kończy się frustracją. Albo to chroniczne zmęczenie, którego nie wyjaśniają badania lekarskie. Często są to objawy aktywacji dawnych połączeń, duchowych linków, które powstały w przeszłości, przez intencje, przysięgi, traumy, rytuały, albo nawet przez słowa, które wypowiedziałeś nieświadomie. Pępek jako centralny punkt energetyczny bywa jednym z kanałów, przez które te więzi zostają zakotwiczone. Tam ciągną się nici z przeszłości, duchowe kable, które transmitują ból, lęk, autosabotaż. A najtrudniejsze w tych więzach jest to, że często wydają się normalne.
Przyzwyczajasz się do nich, stają się częścią twojej codzienności, ale niewidzialny łańcuch wciąż łańcuchem pozostaje, a jego dźwięk, cichy, ale stały, słychać w tym, co się w tobie nie zmienia, mimo wszystkich prób. Czy słyszysz ten dźwięk w sobie? Myślimy o przekleństwach jak o zabobonach z przeszłości, złowrogie słowa, rzucane przez ludzi z zazdrością lub nienawiścią, ale to tylko powierzchnia. W rzeczywistości przekleństwo to duchowy program, jak oprogramowanie, które działa w tle, bez twojej zgody, ale z twoim udziałem. Przekleństwo to nie tylko złe życzenie, to intencja połączona z energią i kierunkiem, a kiedy trafia na otwartą bramę, działa. Pępek jako punkt wejścia i centrum duchowej komunikacji może stać się anteną, która odbiera ten sygnał. W tradycjach afrykańskich i południowoamerykańskich znano rytuały, które miały za zadanie zapisać przekleństwo w ciele ofiary, niczym kod, czasem poprzez jedzenie, dotyk, przedmioty, ale często przez miejsca energetycznie podatne, takie jak pępek. To oprogramowanie może wpływać na twoje decyzje, obniżać twoją wibrację, przyciągać ludzi, którzy cię wykorzystują, albo blokować błogosławieństwa, które miały być twoje. I jak każdy program nie przestanie działać samo z siebie. Trzeba go rozpoznać, odinstalować, zamknąć dostęp, bo jeśli twoje życie przypomina powtarzający się błąd systemu, może czas sprawdzić, kto naprawdę pisze kod twojej historii. Dlaczego wszystko się układa, aż nagle się rozpada? Dlaczego ludzie, którzy cię kochają, zaczynają cię unikać? Dlaczego, gdy jesteś o krok od spełnienia, życie cofa cię w mrok? To nie przypadek, to wzór. Duchowy sabotaż nie działa jak grom z jasnego nieba. On działa jak cień. Zawsze krok za tobą, zawsze w odpowiednim momencie. I co najważniejsze, zna cię. Zna twoje słabości, twój lęk przed stratą, twoją niecierpliwość, twoją potrzebę akceptacji. Sabotaż duchowy nie chce cię zniszczyć gwałtownie. On chce, byś zwątpił powoli, byś uznał, że tak już musi być, że coś jest z tobą nie tak. Ale prawda jest inna. Często to nie ty jesteś problemem, tylko to, co przez ciebie działa. Nierozpoznane przekleństwa, duchowe pakty z przeszłości, otwarte portale w ciele, szczególnie w obszarach takich jak pępek, mogą być jak hak, do którego przyczepiają się siły sabotażu. I wtedy wszystko, co dobre, zaczyna się rozpadać, zanim zdąży się ugruntować. To nie twoja wina, ale to może być twoja odpowiedzialność, bo gdy już zobaczysz mechanizm, nie możesz udawać, że go nie ma. Trzeba go rozbroić, zanim rozbroi ciebie. Gdy zaczynasz się budzić, system zaczyna się bronić. Nieprzypadkowo, gdy podejmujesz decyzję o uwolnieniu, pojawia się opór. Dziwne sny, bóle brzucha, emocjonalne wstrząsy, ludzie z przeszłości wracający nagle znikąd. To nie jest regres, to jest ostatni krzyk wroga.
W duchowej rzeczywistości każde uwolnienie ma swoją cenę. Przekleństwa, duchowe więzi, niewidzialne umowy. One nie znikają tylko dlatego, że masz dobrą intencję. One są jak systemy, zasilane przez lata, czasem przez pokolenia. I ten system nie wyłącza się bez oporu. Ale to właśnie opór jest znakiem, że trafiłeś w sedno. Rytuał zamknięcia to nie tylko modlitwa. To akt świadomości, to powiedzenie wiem, kim jestem i odcinam się od tego, co nie jest moje. To oczyszczenie, nałożenie duchowej pieczęci na portal, który przez lata był otwarty. Pępek to centrum, musi być objęte światłem i wolą. Możesz namaszczać go olejem, możesz wypowiedzieć słowa zerwania, możesz przez kilka dni kłaść na nim dłoń i ogłaszać: zamykam dostęp. Rytuał działa, gdy jest połączony z decyzją i prawdą. Bo prawdziwa rewolucja zaczyna się nie na zewnątrz, ale w ciele. W miejscu, które było bramą, a teraz staje się pieczęcią. Nie czekaj, aż życie znowu cię okradnie. Zamknij drzwi i zacznij od nowa, z sobą, nie przeciw sobie. Czasem najpotężniejsze więzy nie pochodzą z zewnątrz, lecz z miejsc w nas, które pozostają zapomniane. Pępek, centrum życia, pierwsze połączenie z istnieniem, może być również centrum duchowego wpływu, zarówno światła, jak i ciemności. Jeśli coś w twoim życiu się powtarza, cierpienie, blokada, utrata, może warto zadać pytanie, czy nie ma we mnie otwartego portalu, przez który działa coś, co nie należy do mnie? Oto trzy praktyczne kroki, od których możesz zacząć. Dotknij świadomie swojego pępka. Nie z automatu, ale z intencją. Połóż dłoń i powiedz sobie: to jest moje centrum. Zamykam to, co nieświadome. Codziennie przez kilka dni, wieczorem, przyłóż olejek, na przykład z oliwy lub lawendy na pępek, mówiąc: zamykam każde nie moje połączenie. Wybieram wolność. Zapisz sny i powtarzające się emocje. Ciało mówi, duch pamięta. Świadomość to klucz. To nie są bajki, to nie jest magia, to głęboka psychologia ducha, o której mówił Jung, że prawdziwa transformacja zaczyna się tam, gdzie spojrzysz w ciemność i nie odwrócisz wzroku. Dziękuję Ci, że byłeś tu ze mną. Jeśli to, co usłyszałeś, poruszyło Cię w jakikolwiek sposób, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. To dzięki Twojej obecności ta przestrzeń ma sens. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu na ścieżce wewnętrznej przemiany.